Sandra Kubicka i Baron rozwodzą się. Nadała oficjalny komunikat. Przez wiele miesięcy próbowaliśmy. Sandra Kubicka podzieliła się z internautami nietypowym nagraniem. Jasno dała do zrozumienia, co myśli o słowach, które jej małżonek, Aleksander Milwiw Baron, wypowiedział pod adresem innej kobiety. Może kilka miesięcy temu to by mnie zabolało, ale teraz to już. Podsumowała zamieszanie widocznie niezadowolona influencerka. Niestety, kilka godzin później nadeszła nieoczekiwana informacja o rozwodzie. Sandra Kubicka ogłosiła, że jej związek z Baronem zakończył się pod koniec 2024 roku. Smutne doniesienia potwierdziła w oficjalnym komunikacie na Instagramie. W grudniu 2024 roku złożyłam pozew o rozwód. Dlaczego go złożyłam, wiemy tylko my z Aleksandrem oraz nasi najbliżsi, nie będę wchodzić publicznie w szczegóły tego, co dokładnie się wydarzyło, zachowam to dla sądu. Przez wiele miesięcy próbowaliśmy jeszcze się dogadać i nauczyć, jak podzielić opiekę nad dzieckiem. Ja też miałam momenty zawahania i chciałam jeszcze spróbować zawalczyć o to, aby Leonard miał dwóch rodziców obok siebie w jednym domu. Niestety nie udało nam się porozumieć, wyjawiła. Mimo że się rozstajemy, na zawsze zostaniemy wspólnie rodzicami Leonarda. Jeśli Aleksander będzie chciał mieć stały kontakt ze swoim synem, to oczywiście nie będę mu go utrudniać, tak jak nie robiłam tego do tej pory. Mimo przykrych sytuacji chcę powiedzieć głośno, że niczego nie żałuję. Chciałam być mamą i byłam świadoma, że życie drastycznie się zmieni. Dzięki Aleksandrowi mam największy dar, jaki mogłam dostać od życia, naszego syna Leonarda, kontynuowała modelka. Wychowałam się bez ojca, a raczej ojca, który pojawiał się sporadycznie, gdy miał na to ochotę, dając mi nadzieję i tym samym krzywdząc mnie. Nie pozwolę, aby historia zatoczyła koło. Wiem, czego potrzeba takiemu dziecku i obiecuję, że zrobię wszystko w mojej mocy, aby Leoś był najszczęśliwszym dzieckiem. Pamiętajcie, że to, co widzicie na social mediach, to urywek życia. Każdy z nas przechodzi przez to inaczej, na swój sposób i w swoim tempie. Proszę dla dobra naszego dziecka, abyście zachowali przykre komentarze dla siebie. Nasza rodzina się rozbiła i jest to wystarczająco bolesne dla nas i naszych bliskich, podsumowała.
Sandra Kubicka i Aleksander Milwiw Baron. Gwiazda skwitowała zachowanie męża. Sandra Kubicka i Aleksander Milwiw Baron należą do par, które cieszą się ogromnym zainteresowaniem wśród internautów. Ich ruchy śledzi wręcz cała Polska, dlatego nic dziwnego, że najnowsze wypowiedziane przez Sandrę słowa szybko obiegły sieć. Gwiazda pokazała, w jaki sposób Aleksander Baron zwraca się do innej kobiety. Nie da się ukryć, że dla niektórych będzie to zaskoczeniem. Sandra Kubicka nie mogła uwierzyć, co zrobił Aleksander Baron. 9 marca na Insta Stories Sandra opublikowała fragment programu The Voice Kids. Na wideo można zobaczyć, jak Aleksander Baron odbiera telefon i zwraca się do rozmówczyni: przepraszam was, muszę odebrać telefon. Przepraszam, prywata. Halo? Cześć, słuchaj, tak, kochanie, poczekaj, dam cię na głośnik, będzie lepiej słychać, wyznał na antenie. Choć wielu uważało, że na pewno rozmawia z Sandrą, to jego rozmówczynią była Patrycja Markowska. Sandra, udostępniając fragment nagrania, zadała fanom pytanie: myślałam, że dzwoni do mnie, no ale niestety to nie byłam ja. Mam pytanie do was, czy wasz mąż też mówi do innych kobiet kochanie, czy tylko mój tak robi? Sandra Kubicka skwitowała aferę. Jej reakcja wyraża wszystko. Ludzie w odpowiedzi potwierdzili, że podczas oglądania programu byli przekonani o telefonie do małżonki, a nie znanej piosenkarki. Uff, czyli są jeszcze ludzie, którzy myślą tak jak ja. No, ale przejdźmy do rzeczy milszych. To było miesiące temu. Nie liczy się. Może kilka miesięcy temu to by mnie zabolało, ale teraz to już mam. Podsumowała widocznie niezadowolona gwiazda.